Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Fortnite Battle Royale i dzisiaj będziemy grać sobie w Battle Royale Fortnite. Jeżeli ten odcinek będzie Wam się podobał, to zostawcie tysiąc łapeczek w górę, a ja Wam nagram kolejny odcinek z Battle Royale, a więc lecimy. Tutaj dajemy goto. No i lecimy. Ja sobie zrobię skina na jakiegoś o takie. Bohaterkę sobie wezmę. I kto ma bohaterkę, ten zostawia łap- subskrypcję. A my lecimy tutaj z pierwszą grą Battle Royale Solo. No i dobra, tutaj już jesteśmy. To lecimy z pierwszą grą. Dobra, lecimy. Dobra. Dobra, polecimy sobie na sioło szaleństwa. Dobra, to lecimy sobie na sioło szaleństwa. Królewskie skrzydła. Spacja, aby otworzyć lotnię Królewskie skrzydła. Jakie to są te... A, tu jest takie coś. Skrzydła mają koronę. Ja wiem, dlaczego królewskie, bo skrzydła mają koronę i są tęczowe. Lecimy tutaj szybko. Dobra, biorę sobie o to, tutaj pokampimy chwilę. Czy ktoś tam jest? Nie ma, ale są auta, więc przebiegniemy sobie szybko tutaj. Przejdźmy tutaj i tu jest chłop. Kurde, no ale czemu oni tak spamią? dwadzieścia trzy, dwieście sześćdziesiąt, to jest to ileś.
Dobra, leży. Nie, dwadzieścia dodać sześćdziesiąt to jest Jezu, dziewięćdziesiąt. Nie, osiemdziesiąt, Boże, czemu ja się mylę? No ja jakby co z matematyki jestem dobry. Aha, po co ja tu poszłam? A, żeby sobie pokampić, no dobra. Sprawdźmy, czy tu nikogo nie ma. Nie, ale na horyzoncie jest skrzynka, więc lecimy na skrzynkę. Wpijmy sobie to. Dobra, perka mamy pierwszego w ogóle. Wysokie napięcie. Wydaj, wydaj, wydajne W E D G A S R S T F O. To bierzemy zdecydowanie. No nie, dobra, lecimy. Tutaj jest skrzynka. Bierzemy sobie tutaj ammo. I teraz lecimy. Lecimy tu. O, woda. Nią. Hop. Dobra. Nurę robimy w ogóle. O kurczę.
On jest na celowniku, zabiję go. Pu. Dobra, leży. Biorę cię, waliza. I idziemy w podróż. Dalej. Perk kolejny. Wysokie napięcie znowu. Pożegnanie z P E M U. Pożegnanie z P M U. Ostatnie cztery naboje z magazynka twojego pistoletu maszynowego zadają dodatkowe obrażenia. To chyba. No patrzcie na to. Można zrobić o tak i wyjść i wskoczyć jakoś o tu. O tak. Przechodzicie się i skaczecie i tak i tak. O. No i taki jest sposób na niedotykanie się. Medi Experience tu. Dobra. Lecimy. Już mamy trzy fragi w jednej rundzie. Lecimy właśnie, widzowie. Tutaj sobie o. Tak. Pu, pu. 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 Dobra. Biorę tą walizkę. Dobra, lecimy. Kurde, czemu mi tak ten... Aha. No to fajnie, widzowie. To zagramy może sobie jeszcze raz rundkę. Tego nie było.
Dobra, ładuję nas do kolejnej gierki, widzowie. Będziemy grać właśnie kolejną rundkę. Media Expert. Gramy kolejną, widzowie, rundeczkę. A, już lecimy, Boże, busem. Polećmy sobie na Mega. Mega City. Każdy lubi. Dobra. A więc lecimy tutaj. Lecimy. Tutaj mamy motorek, ale go weźmiemy zaraz. Najpierw bierzemy tu broń. Tutaj się tymi beczkami uleczymy, bo tu nie ma do keba. Ale te też dają tam po dziesięć. Poleciałem w ogóle o tu, a miałem na Mega City, ja nie wiem. No. O, tutaj jest łap. Pyk, pyk, pyk. Dobra, leżą. Obydwoje bambiczków. A my sobie tu lecimy, to sobie zniszczę. Tu będziemy mieć full keba. Kebasa.
Dobra. Dobra, zabite. Dobra, lecimy o tu. Kurde, jak my mamy sto sześć. Dobra, tu lecę. O tu. Pyk, o tu. No nie ma tego typa. Uciekł gdzieś, boi się nas. Boi się nas Bambik. Pu. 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 pięćdziesiąt dodać czterdzieści, to jeszcze nie jest dwieście, ale teraz będzie dwieście. Jest. Lecimy. Aj. Lecimy. O, tu jest. Ahi. Mhm. No, no. Hello, masyndo, ale money for me. Lecimy. Druga runda. Już mamy. Dobrze nam idzie w tych dwóch rundach na razie. Już pięć fragów. Dobrze nam idzie. Hy. A! A! Dobra, lecimy.
Bierzemy sobie moc, co zebraliśmy. Lecimy o tu. I tutaj sobie jedziemy pół. Ałaj! No nie. Kurde, zabił mnie. Ale dobra, lecimy następną rundkę. Już trzecia runda. Już gramy trzecią rundkę. Ładuje nas do gierki. Ładuje nas do gierki i jesteśmy najlepsi. Dziś plany, a nie Fendi, bo no i nie pamiętam. E, co ja chciałem zrobić? A ja wiem, co chciałem zrobić. Poczekajcie, widzowie. Nie, nie, nie chcę na razie. Nie. A nie, ja tego nie chciałem przecież. Boże, ja chciałem kogo innego, ale dobra.
Tutaj to weźmiemy sobie. Ałaj. Pu. Hihi, yeah boy. Haha, yeah boy. Ja to mnie coś by... No i gdzie do leczenia? Może to mi da więcej. O, trzydzieści cztery już mam H P. Ej, kurde, no nie da się tu wejść. Pyk. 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 No co to jest? Pyk. No pa. Nie, chyba się załamie. No chyba się załamie. No chyba nie. Dobra, jest. Lecimy. Dobra, gdzie to jest? Tu nie ma. Weźmiemy sobie tu, tu, tu przesadzę.
Po, po, po. Pu. Pu. Tu i pu. Dobra. Leży. Kolejny gracz. Lecimy sobie. Pierwszy szturm. Pierwszy nabój w magazynku karabinu szturmowego zadaje dodatkowe obrażenia. Pistolet S A, pistoletowy S, pistoletowa S A L W A. Pistolety zadają więcej obrażeń k oszyty kosztem z zmniejszonym szybko szy y b k o s to to lecimy tu. O nie, strefa jest blisko. O nie. Nie. Muszę dojść. Nie. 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 Nie, to mnie chyba zabije, nie? Nie. Nie. Może jest nadzieja. Jest nadzieja. Jest nadzieja. Jest. Aha, tu jest chłop. No to już nie ma nadziei. Tu. Pyk, leży. Jest! E. Miałem mniej H P. Dobra, ale lecimy. Żeby strefa mnie nie dogoniła. Albo nie, nie przejmujmy tej flagi, bo to będzie trwało długo, a strefa rusza za czterdzieści sekund. O Boże!
Co tu się odwala? Jezu, patrzcie na to. Dobra. Nie wiem, co to było, lecz lecimy dalej. Tutaj sobie idziemy. Lecimy tu. Tutaj weźmiemy sobie to auto i jedziemy. Speedzie. Run speed four. Dobra. Drift. Patrzcie, jakie moje auto drifty robi. Lecimy. Ała! Dobra. Lecimy. Dobra widzowie, kończymy ten odcinek już na dzisiaj, bo będzie za długo. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to zostawcie dużo łapek w górę, dużo subskrypcji, a ja Wam nagram kolejny taki odcinek. Pa, pa! Dun.